Witajcie w mojej rodzince. Ja jestem Mati i jestem strażakiem. Raczej śmieszkiem. W tym wesołym mieście dziś stało się coś okropnego, co zmieniło moje życie. Zasubskrybuj kanał, daj łapkę i wpadnij na sklep. A teraz lecimy, bo pewna historia czeka na jej ujawnienie.
Dobra, co ona tutaj chce na te święta? O ja cię. Ale mnie na to nie stać, jakieś nowe AirPodsy, konsole, gry na komputer. Co ona chce Minecrafta? No nie wierzę. O, kto o tej godzinie do mnie przychodzi? Halo? O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My tutaj w sprawie pana siostry.
Ale co z moją siostrą?
Ładnie.
Wszystko dobrze przecież.
O, też słyszeliśmy, że po prostu jest pan zbyt młody, żeby się nią opiekować i musimy panu zabrać prawa do opieki nad
I nie jest
Nie macie czego...
Leną, tak, Lena?
pan w stanie.
Nie, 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 nie macie
Tak, więc
Nie jest pan w stanie.
żadnego takiego prawa.
proszę.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 do widzenia.
Proszę pana, nie jest
Nie.
Przepraszam bardzo, proszę nie zamykać tych drzwi.
pan niestety w stanie.
Agentko 009, proszę
Jest pan.
Nie, nie, nie zabierzecie mi siostry, nie pozwolę na to.
zabrać obiekt natychmiast. Już, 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 już. Proszę się usunąć.
Nie, nie, nie zabierzecie mi siostry.
Proszę się usunąć. Bez żadnych dyskusji. Do widzenia.
Nie!
Już, do widzenia.
Chodźmy.
Lena!
Idziemy.
Szybko.
Nie, nie,
Idziemy.
Nie mamy czasu, czas to
W tym
nie,
pieniądz.
momencie. Idziesz ze mną.
nie!
Szybko.
Nie, Lena!
Idziesz ze mną. Chodź tu.
Nie! Nie róbcie mi tego!
Proszę się zastanowić nad tym zachowaniem.
Gdzie ona trafi? Gdzie wyjdziecie z nią?
Trafi do sierocińca. Będzie pan w stanie ją odwiedzać, ale ogólnie to pójdzie z nami.
Będzie tam jej na pewno lepiej, więc chodźmy
Tak. I będzie.
Jak lepiej, przecież tu ma wszystko, czego chce.
po prostu. 009, idziemy.
Nie.
Aha, i jeszcze jedno, proszę pana.
Idziesz ze mną.
Zabieramy panu dom, bo musimy utrzymać Lenkę w
Lepiej bądź posłuszny.
Ale nie, jak to?
sierocińcu, więc myślę, że powinien się pan jak najszybciej wyprowadzić.
Ja go dopiero kupiłem. Co?
<laughs> Także do widzenia.
Nie. Do widzenia.
Do widzenia.
Co? Czemu zabrali mi dom? Jakim prawem? Co tu się stało? Nie! Nie, tak to nie będzie, nie! Dobra, Marcel mi na pewno pożyczy. Nie ma co się bać. Halo, halo.
A któż to tam do mnie?
<laughs>
Co jest? O, cześć!
Cześć, cześć Marcel.
Cześć mordeczko, co tam się dzieje?
No, Lenkę mi zabrali i cały dom.
Co tam słuchać u ciebie?
Zabrali mi wszystko.
Co? Mati, no coś ty. Cały dom ci zabrali?
Nie. Tak, wszystko.
Lenkę ci zabrali? A gdzie ją zabrali?
Wszystko.
Matko święta, usiądź.
Do sierocińca.
Co? Ale jeszcze się starałeś.
Ja już nie mogę. Starałem się, ale tak to wyszło.
Kurczę, Mati, ale to ja mam ci jakoś pomóc? Pieniądze, potrzebujesz kasy znowu?
Tak, jakbyś mógł mi pożyczyć.
Dobra, to poczekaj, załatwimy to inaczej. Drodzy widzowie, posłuchajcie. Czekaj, ja stanę za tobą, weź pokaż mnie teraz do widzów.
Okej, no, jesteś.
Jestem przy widzach. Drodzy widzowie, słuchajcie, ja mam mało, bo mi się dopiero dzieci urodziły. Ja mam dosłownie niewiele kasy, ale jeśli byście mogli, to zostawcie łapkę w górę, bo jeden like tutaj to jest tak jakby jedna taka wirtualna serwerowa złotówka, więc jak możecie, to po prostu zostawcie Matiemu maksymalną ilość łapek, ile jesteście w stanie zostawić pod tym odcinkiem. Ups, Mati, strasznie mi przykro.
Tak.
Strasznie mi przykro, ja ci mogę niewiele pomóc. Mam dosłownie, nie wiem, z 6 zł, może to coś pomoże, ale postaram się, jak tylko Beatka wróci, to jej to wszystko powiem i spróbujemy ci jakoś pomóc, ale ty, chłopie, nie zgłupiej, nie oszalej teraz tylko, żebyś nie popadł w jakiś obłęd, bo jak człowiek traci kogoś tak bliskiego, to może oszaleć.
Rozumiem. Mam nadzieję, że... <laughs> Dobra, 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 dobra.
Trzymaj się jakoś, ale wiesz, w sierocińcu będzie jej dobrze, no wiadomo, że będziesz...
Tak, jasne, dobrze. Najlepiej jest u mnie.
Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się i nie zwariuj, nie oszalej.
No, na razie.
O matko.
No, na razie, cześć, trzymaj się.
Cześć.
<laughs> Nie, muszę pójść do starego domu. <laughs> Muszę pójść do starego domu. Będę tam mieszkał jak król. <laughs> Nie, ja nie mogę na to pozwolić. <laughs> Nie mogę. Nie mogą zabrać mi Lenki. Nie mogą. <laughs> Pójdę teraz do domku i będę się świetnie bawił. <laughs> Teraz już nikt mi jej nie odbierze. Starałem się jak głupi. Robiłem, co tylko się dało. A oni mi ją po prostu zabrali. <laughs> No chyba coś im się pokręciło, ale to tak ostro. Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nie. Witamy. <laughs> O, stary domek, jak tu pięknie. <laughs> O, niepotrzebne mi już światło, niepotrzebne mi już nic, niepotrzebne mi już nic. <laughs> A po co mi to? Po jak nią ciasne, macie forsę, wypchajcie się tym wszystkim. <laughs> O, prysznic, tak. Po co mi prysznic? Postawmy sobie tutaj, po co Lenka i Mati? Co to jest? Nie ma czegoś takiego. <laughs> Wiedziałem, że w końcu taki dzień nadejdzie. <laughs> Ale ja nigdy bym nie pomyślał, że tak szybko. <laughs> Tak samo szybko ja pozbawię tych osób, co mi zabrali Lenkę. <laughs> Tak samo <laughs> ich honoru. I być może też, czy ja wiem, życia. <laughs> A teraz zabiorę się za pewne sprawy, które dotyczą mnie. I teraz wszystkich.
A teraz czas na coś śmiesznego. Tak, bardzo śmieszne. Bardzo, bardzo śmieszne. <laughs> Kto by tu miał jakąś broń? Kto? Cycu. Ten jeden z tych bałwanów na pewno coś będzie miał. <laughs> A więc chodźmy do niego, zobaczymy, co będzie miał. <laughs> Wiem, gdzie zdobyć tą broń. <laughs> Cześć, przyjacielu. Masz może jakieś bronie? Maczugi, kije, pistolety, bronie i tak dalej.
Tutaj, jeśli... Czekaj, czekaj.
Dawaj mnie to.
Czekaj, mordo, bo generalnie masz...
Nie jestem twoją mordą.
Teraz masz straszną masz spojrzenie.
<laughs> Ja jestem straszny?
Czemu ty się ciągle śmiejesz? Czekaj, gościu, bo ja nie rozumiem. Czekaj, chwilę.
<laughs> O co ci chodzi?
Kim ty jesteś? Zaraz, moment.
<laughs>
O co chodzi? Kim ty jesteś?
Mów na mnie. Na razie śmieszek. <laughs>
Ale słuchaj, no, dobra, to, ale to czy chcesz broń ode mnie?
Tak, broń. Daj mi broń, rozumiesz?
Dobra, czekaj, czekaj.
Jakieś kije.
Czekaj, pod choinką zostawiłem specjalnie dla Adiego, ale to dam tobie.
Rozumiem. <laughs> Dziękuję bardzo.
Masz. Ale powiesz, ty jesteś niezłym świrem, ty mordo. Słuchaj, bo ja szukam aktualnie gangu, bo mnie wywalili, nie?
Biorę cię do mojego. Na lada dzień robimy napad na bank.
O! Dobra, szefie, jesteś moim szefem.
Musimy wydostać moją siostrę.
Ale słuchaj, a kogo? Siostrę?
Musimy.
Toster?
Nie toster, bałwanie!
O,
Moją siostrę! <laughs>
dobra. <laughs> Już mi się podobasz. Jesteś wystarczająco dobrze świrnięty, żeby mieć 5 tysięcy. Właśnie. Ale wiesz co, Śmieszku, nie, jakby co, to się nie przejmuj, że mam takie wątłe rączki. To po prostu niedługo znowu mnie skoksi. Spokojnie.
Spoko.
Dobra, to gdzie idziemy?
Idziemy na ten bank.
Okej.
Chodź za mną.
Napad na bank, zawsze o tym marzyłam.
Spodobał się wam film? <laughs> No mam nadzieję, że tak. Razem z Cycem opracowałem dosyć nowy plan. <laughs> Ja będę rządził tym miastem. Jeśli chcecie więcej mnie,
Mnie? Mnie śmieszka? Zostawcie tu. Niech pomyślę. Dużo łapek. A więc do usłyszenia, kochani.